Zostawiają po sobie tak istotny ślad, a dla mnie pielęgnowanie tego jest niesamowitą radością, że ja z nim dzieliłam życie i mogę o nim opowiadać. I on może inspirować jeszcze wiele, wiele lat.
Tak, jak zacytuję, trudno było cię nie zauważyć i przeoczyć, bo to jest prawda.
Mhm.
Nawet dosłownie tymi oczami, tymi włosami, tym jak czasem, nawet wiesz, jak mnie rozczuliło, jak ty napisałaś, nie mył codziennie zębów, prawda?
Tak, tak.
To właśnie, bo właśnie o to chodzi, to nie był doskonały Tomek.
Zwykły człowiek. Tak, tak, tak.
Ale kto jest z nas doskonały? No nikt, nie?
No nikt.
Napisałaś po prostu o człowieku.
Tylko że on się do tego przyznaje, a my wszyscy udajemy, że jesteśmy doskonali.
Tak, tak.
Właśnie to było piękne.
Tak. I sam fakt, tak jak mówię, że ta inspiracji tego, co ja robiłam w swoim życiu i że przeoglądałam te wszystkie, wiesz, filmiki, ten jego śmiech, to jak on gdzieś tam coś je, idzie, jak się zachowuje, jak tak.
Śpiewa.
Także to dla mnie właśnie to jest to, że my nie mamy odwagi, a chcielibyśmy tak żyć. Chociaż gdzieś jest to poczucie, bo ja naprawdę to tak głęboko czuję, że to cierpienie w nim było, ale on pomimo tego cierpienia idę.
Tak. Tak.
Nie będę spełniał waszych oczekiwań. Chociaż nie wierzę, że się nie przejmował, bo był bardzo wrażliwy.
Przejmował się, przejmował.
Tak, tak, tak.
Ale właśnie pomimo to żył po swojemu i to jest niezwykła wartość. Niezwykła.
Powiedz, jak już napisałaś tę książkę, też się zastanawiam nad takim procesem jej pisania, wiesz, bo co innego, jak już jest finalnie, ja sobie ją czytam, ona jest odpowiednio poukładana, ale czy ty w tym procesie pisania, bo często tak pisarze mówią i w ogóle ci, którzy piszą, że to jest męka, droga przez mękę, że piszę, ale za chwilę myślę, że tego nie napiszę, nie ukończę.
Mhm.
Jak to było tutaj?
Właśnie ja też odpowiadam na to pytanie tak, że pisanie, w ogóle proces twórczy, czy to jest pisanie, czy cokolwiek innego, to jest właśnie męka, ale to jest ekstaza, tak? Czyli parafrazując właśnie tytuł <laughs> książki Udręka i ekstaza, to jest połączone w jednym, tak? Czyli poczucie bezgranicznego trudu, także za chwilę umrę, z poczuciem bezgranicznego spełnienia i tego, że robię to, bo nie mogę inaczej, bo muszę, tak? To jest taki zew, taki przymus. Ja nie wiem, nie umiem jednoznacznie powiedzieć, że znaczy ten proces był straszliwie trudny, ale on był straszliwie wyzwalający. I znowu to jest dokładnie tak jak z moją relacją z Tomkiem, z miłością, z tymi naszymi wspólnymi latami, że z jednej strony to była udręka, <laughs> tak, zupełnie, a z drugiej strony to był, no z dzisiejszej perspektywy nawet też, to był najważniejszy czas mojego życia, czyli nie wiem, jakieś wyzwolenie poprzez udrękę.
Sprzeczności, paradoksy.
To jest znowu ta metafora górska. Przecież tam wchodząc zimą szczególnie, no doznaje się jakiegoś skrajnego cierpienia, tak? Skrajnego wysiłku, ale przez ten skrajny wysiłek, skrajną udrękę osiąga się coś w rodzaju mistycznego wyzwolenia. Więc to jest tak, znowu nie chcę brzmieć Nie chcę właśnie wchodzić w jakiś patos, ale to jest dokładnie to samo.
My tego nie pojmiemy swoim umysłem, choćbyśmy nie wiem jak chcieli. Ja mogę mówić, że miewam coś takiego, ale miewam, to jest tak ulotne i nieuchwytne wręcz. Chciałabym to zatrzymać, ale tego nie da się zatrzymać, bo medytuję od wielu lat.
Mhm.
Jeśli medytujesz, to też wiesz, że jest taki moment takiej wolności, takiego czegoś, czego nie potrafisz nazwać.
Tak.
Chciałabyś, żeby to nie znikało. Także jestem w stanie zrozumieć, Tomek akurat miał to tam.
Mhm. Ale właśnie to, co mi się wydaje najważniejsze, nie można odbierać żadnemu człowiekowi prawa do tego rodzaju spełnienia. A jemu się odmawiało, nie wiem, czy pamiętasz, tak jak umierał, że w ogóle po co się w te góry i tak dalej, była cała ta dyskusja. Jakby każdy z nas ma swoje, w cudzysłowie, nangi, każdy z nas ma swoje punkty graniczne, każdy z nas ma prawo do swojego szukania sensu życia, każdy z nas, jakby nie możemy tego poprzez taką czystą zazdrość też odbierać człowiekowi prawa do choćby i z naszej perspektywy najgłupszych wyborów, czy bezsensownych wyborów. No, w gruncie rzeczy życie nie ma sensu tak zasadniczo, prawda? No my go sobie jakoś nadajemy. I teraz jak wracam do tej książki, bo to też często różnie bywa, to jest moja pierwsza książka w życiu pod moim nazwiskiem, która się ukazała i można powiedzieć, że pisarze często, rozumiem też ludzie tworzący, czytają i myślą sobie o rany, tak, mogłam to zrobić lepiej, napisać lepiej. Nie wiem, ja czuję radość. Czuję radość, że tak jak mówił mój przyjaciel malujący, rysujący i piszący wiersze, że no po prostu to musiało się tak odbyć, bo to przechodzi przeze mnie. To może ktoś inny napisałby to inaczej, ale ja to zrobiłam najlepiej, jak potrafiłam, to się przeze mnie wydarzyło i okej, może ktoś powiedzieć, że to nie jest fajne, ktoś inny powie, że jest fajne, ale to po prostu musiało być takie, jakie jest, tak?
Na tamten moment, tak. Mnie jako idealistkę strasznie cierpię z tego powodu, to jest to, o czym powiedziałaś przed chwilą. Bardzo bolało jeszcze, jak Tomek żył. Bo wiesz, ja sobie wyobrażałam ten świat ludzi gór, tak jak sobie wyobrażałam świat ludzi pisarzy i świat ludzi artystów jako nieskazitelny, czysty, prawdziwy. A ludzie gór już w ogóle urastali w mojej wyobraźni do rangi. Tak mnie to oburzało właśnie, no i też, no w sumie nie powinno, nie? Ale cierpiałam w sumie razem z Tomkiem, że tak się z niego wyśmiewano.
Mhm.
Wracam do tego łazika, nie? Do tego łazikowania, że musiało go to bardzo boleć.
Bolało go to, ale on w taki przeuroczy sposób wszelki ból obracał w żart. Wiesz, jak to jest taki, jak smutek tego istnienia tak przekręcimy w taki pogodny uśmiech, to jest lżej po prostu.
Tak. Tylko to było dla nas, dla ciebie. Ale podejrzewam, że on w środku jednak mierzył się z czymś innym.
Tak, ale on też wie, że Ja kochałam tego łazika w nim, że on jeszcze miał taki piękny dar, że on widział w ludziach, którzy go, nie powiem, że nienawidzili, ale powiedzmy oceniali źle i on widział znowu w nich człowieka, więc on zaczynał współczuć w cudzysłowie swoim oprawcom.
Mhm. Tak, bo on widział...
Ale może przez to był znowu wolny, tak?
Tak. Często też się tak uczę teraz, ale to jest proces, że kiedy ktoś zadaje mi cierpienie, myślę o nim jako o człowieku chorym, a nie człowieku złym. Nie? I wtedy pomaga mi to w ten sposób.
Znaczy to Ania Dymna to było też takie zachwycające, bo ona mówi, no tam bardzo jej dokuczają, bardzo, bardzo mocno.
Tak. Tak.
I ona sobie mówi wtedy, że no nie wiem, ten człowiek, który mnie krytykuje, moje działania, to jest po prostu nieszczęśliwy człowiek i być może należałoby mu współczuć. Tylko że czasem już nie mamy siły na to współczucie.
Powiedz, śni ci się czasem, czy nie?
Ostatnio nie, już długo nie. Śnił mi się bardzo często przez te pierwsze lata, ale często z nim rozmawiam, często nieustannie go wzywam na pomoc, jak nie daje rady.
A wydarzają się takie rzeczy, które wiesz, że nie są przypadkowe i wiesz, że są, że jest jakaś...
No, <laughs> właśnie dzisiaj nas to strasznie rozśmieszyło, bo dekorowaliśmy z Krystianem, tym przyjacielem, który będzie jutro czytał fragmenty Tomka na spotkaniu w Krakowie, w Teatrze Starym. I to było tak zabawne, bo wieszaliśmy takie flagi nepalskie, tak żeby ładnie udekorować ekran, monitor, na którym będzie wyświetlany film. I oczywiście w jakimś momencie nam ta <laughs> flaga spadła. Musieliśmy ją wieszać ponownie i się śmialiśmy, że Tomek tutaj wkracza i się śmieje z nas, że my tu po jakichś drabinach chodzimy. A potem nastąpiło taki moment, że zaczął padać deszcz, burza.
Tak.
I raz jeden strzelił piorun taki zygzak po prostu błyskawicy tuż przy oknie. I tak po prostu strzeliło, <laughs> tak jakby jestem tutaj. I jak pojechałam do Trento, zostałam zaproszona w maju 2018 roku, czyli to było zaraz po Tomka śmierci. Ja byłam wtedy bardzo jeszcze krucha, taka rozbita. No i te piękne Włochy, gdzie ciągle świeci słońce i jest pięknie, jest cudnie. I pamiętam, że siedziałam w hotelu, taka bardzo, bardzo zmęczona. I wtedy rozpętała się jakaś taka straszliwa burza, ale straszliwa, z piorunami, waliło, szalało, lało. I to było dla mnie też taki wymierny znak jego obecności, że on gdzieś tam tak nam pokazuje, że <laughs> jestem.
Bo jest.
Bo jest, bo jest.
Bo jest Tomek, mój wszechświat. Mocny tytuł, ale rozumiem absolutnie. Chociaż pewnie to znowu straszne, ale domyślam się, że padają takie pytania. No ale przecież nie będziesz wiecznie żyła sama, poukładasz sobie życie i tak dalej. Pewnie spotykasz się z takimi pytaniami, prawda?
Tak, <laughs> nieustannie.
Ale kochani, Tomek i tak będzie zawsze wszechświatem Ani, cokolwiek się w życiu nie wydarzy.
Oczywiście. Oczywiście. Ale przecież Justyna powiedziała, byłeś moim wszystkim. I właśnie na tym to polega. To nie oznacza, że, przepraszam, że ja kogoś nie pokocham, ktoś nie pokocha mnie. To w ogóle nie jest w tych kategoriach. No, on był i będzie całym moim światem.
I zawsze jest tym Tomkiem tam gdzieś wysoko. Bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.